Witajcie, witajcie! Dzisiaj taki trochę inny odcinek. Będzie to odcinek z F U T Draft Simulator. Oczywiście będę mógł nagrywać z FIFA i chyba będę nagrywał z FIFA, jak oczywiście dacie łapki w górę i zasubskrybujecie ten kanał. A to jest Draft Simulator. Mamy tutaj sklep. Mamy tu S B C, ale tutaj to nie działa. Klub. Mogę wam nacisnąć na mój klub i poczekajcie. A, dobra. Mamy tutaj takich piłkarzy jak Zanetti, Dybala, Neuer, Baresi, Moore, Essien, Mertens, Casemiro, Di Maria, Bonucci i Romagnoli, Donnarumma, Icardi, Gattuso, De Ligt, De Jong, Schüle, Rodriguez, Alan, Starkossa i jeszcze Pizzi, Moutinho, Havertz, Leiva, Cancelo, Hamsik, Dembele, Fekir, Canceles, Anderson i ostatni, może ostatnią stronę wam jeszcze przedstawię, Sancho, Callejon, Azpilicueta, Dzeko, Bernard, Hardeki, Lopez, Trapp, Rashford i Talisca. Ok. Tu mamy draft. Tu mamy no takie coś, że możemy, no po prostu to jest drużyna i ona się w ogóle, w ogóle nie zmienia. Jest to Aguero. No jest, no tak. No jest to, na ataku jest Aguero, Dzeko, jest też Ibrahimowicz na bokach razem z Müllerem, czyli dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt osiem. Środek zapełnia Hulk, Hulk osiemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt osiem, James Rodriguez. Potem na obronie jest Otamendi osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć William Carvalho, osiemdziesiąt pięć Jesus Navas i osiemdziesiąt sześć Milner oraz na bramce Romagnoli osiemdziesiąt sześć. Potem mamy tutaj osiemdziesiąt siedem Dele Alli na rezerwie, na subs. No i tutaj mamy też osiemdziesiąt pięć Sabitzer, osiemdziesiąt pięć Guerreiro, osiemdziesiąt cztery Bernard i osiemdziesiąt sześć Harit i Osimhen. Tutaj nic nie mamy, a na rezerwie też nic nie mamy. No. Wrócimy sobie, cyk. I chyba dzisiaj ułożymy sobie draft. I tu jest takie Enter Retro Draft. Pokażę, pokażę wam dzisiaj dwa drafty. Zaczynamy może od Enter Retro Draft. Ten draft polega na tym, Już zrozumieliście, że w ogóle jest Lam. Daw, w, po prostu to są dawne karty w dwa tysiące siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście i nawet dziesięć. No właśnie. Na przykład teraz wybierzemy tu może Pogba będzie skład, będzie taki skład. I Antoine Griezmann, widzicie? S-, jeszcze w Atletico Madryt. Bierzemy oczywiście Antoine'a Griezmanna. E, tu będzie do zgrania z Antoine'em Griezmannem. Aha, hmm, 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 hmm. Weźmy na razie tego Alberto. Mm, tu może być... Czemu to nic nie pasuje? Na przykład ta karta chyba jest z dwa tysiące dwudziestego roku. Tutaj Norwood i będziemy granie z Shaqirim. A tutaj ktoś z hiszpańskiej może? Guardado? A nie, angielska. I dobra. Dalej. Angielski Alonso, okej. Tutaj fajnie by nam to połączył ktoś Terry. Widzicie? Terry. To jest Terry, ta karta na środku. Może teraz Alex. A tutaj, no ludzie, serio. Może być Sommer. Mimo że się z nikim nie połączy. A tutaj <laughs> hehehe, Sergio Ramos osiemdziesiąt pięć, Carvajal osiemdziesiąt dwa, Lam dziewięćdziesiąt dwa. No nie możemy się mu oprzeć. Lam. Dobra. Eee, teraz może weźmiemy jakąś fajną kartę. Jest tu Casillas. Wow! dziewięćdziesiąt trzy jeszcze w Realu Madryt, ale bardziej nam się tu będzie opłacał Ederson, ale widzicie, tu są starsze karty. Starych roków. O, proszę bardzo. Widzicie? Y, tutaj może będzie jakiś fajny piłkarz. Jest to... Jest to Piqué. Pik, pik, Piqué. Dobra, dalej. E, no, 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 Boateng, okej. A pot-, muszę zobaczyć, kogo potrzebujemy. Na razie Mchitariana sobie wezmę. E, potrzebujemy kogoś z ligi angielska, hiszpańska. No, raczej starajmy się z ligi hiszpańskiej. Albo angielskiej. Nie, angielska, bardziej angielska, angielska. Angielska liga. Sandro, okej.
Angielska, angielska. Tu nie ma angielskiej, więc weźmiemy Wieto. I no ludzie, serio, takie słabe karty. Chung Hyung. Dobra, teraz tu sprawdźmy, może coś będzie lepszego. Menuer, no, no bo nie ma nikogo. To bierzmy Menuera. Weźmy... O, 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 Gale. Pa, S, T, S, T, S, R, W, R, W, L, L, W, R, W i E, C, F. Dobra. Tak? No będzie lepiej, no będzie lepiej. O, o nie. Dobra, teraz. Teraz może zobaczymy... Mandzukic, Jezus, z Wolfsburga. Tej karty to nie widziałem. Znacie Mandzukicia, gra w Juventusie. Tak mu powiem. Mogę ci przepowiedzieć przyszłość. Będziesz w Juventusie, kupi cię. No i wybieramy Mandzukicia od razu, pyk. Cristiano Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć. Karta oceniona na dziewięćdziesiąt dziewięć. I także dziewięćdziesiąt dziewięć pas, dziewięćdziesiąt dziewięć shot, dziewięćdziesiąt trzy pas, dziewięćdziesiąt dziewięć drifta, dziewięćdziesiąt jeden pchy, czterdzieści osiem defensywy. Wow! Dobra, bierzemy Cristiano Ronaldo bez żadnych zastanowień. Bierzemy go tu i jest siedemdziesiąt osiem i co z tego? Tak mamy lepszą kartę. Wow! Naprawdę wow! A w sumie Ronaldo by bardziej tu pasował. Było osiemdziesiąt osiem, ale to jest L F, więc tu musimy szybko zmienić. osiemdziesiąt, tak? Dobra, no to może być tak. No ale mamy Cristiano Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć. Kogo jeszcze? Bobby Moore. Jeszcze Bobby Moore, ale jest i Luka Modric i chyba weźmiemy Lukę Modricza. Nie wiem czemu, ale okej. Ale okej, osiemdziesiąt jeden zgrania, dziękuję bardzo. No i jeszcze menadżer z ligi hiszpańskiej albo angielskiej. No nie ma angielskiej, ale jest Simeone, Valverde, Mendy, Libar i Guardiola. Oczywiście tutaj, no dobra, Guardiolę weźmiemy, Guardiolę z Premier League. A, nawet się trafiło z Premier League. osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt siedem, okej. Dobra. Draft sto siedemdziesiąt dwa, jedna Premium Gold Pack i druga Premium Gold Pack. Teraz pokażę Wam Enter Draft. To jest normalny draft, już normalny draft. Widzicie chyba. O, Nakata. Od razu Nakatę. I Garrincha, dziękuję. I, i się wszystko zepsuło. E, graj. A weźmiemy tutaj Çalhanoğlu. Weźmiemy też Milnera. No ludzie święci. E, tutaj może ktoś z ligi angielskiej. Tak jest, Robertson, dziękuję bardzo. I jest Lovren, okej. No, ładnie to połączę, oczywiście bym wybrał innego, ale ładnie nam to połączy i Boateng się zwraca. Dziękuję. Kogo? O, jest Polak Rodak, jest Polak Rodak. Sorry, Glik, ale ty wybierasz, jesteś najlepszy tutaj. Może ktoś, e, może, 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 ale nie może. Poczekajcie, poczekajcie. Z ligi angielskiej albo francuskiej. Angielska albo francuska. Jezu, nie ma tej i tej. Nie, jest! A nie, to jest włoska. Dobra, burki. Mój ulubiony bramkarz, muszę wam się przyznać. Serio, mój ulubiony. I Walker. Nie wiem czemu Walkera, ale już pod ligę angielską idealnie Fred. Dalej to nie jest jakiś ekstra draft, ale no... No jest Subasic, no i dziękuję bardzo. Subasic, proszę bardzo, cyk. Jeszcze z Chorwacji tutaj się połączy z Lovrenem, no pięknie. No, naprawdę, so, fajnie nam wyszło, okej. Okay. Alderweireld. To jest C B. To może zastąpić o jego. Tak? O nie, o, o, o nie, o nie, o nie, Glik tu jest lepszy, o wiele lepszy. Okej. Gdzie by jeszcze tutaj... Piszczyk, Łukasz, Piszczyk, dziękuję bardzo. A za Łukasza Piszczka już będzie chyba tutaj dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt dwa, no dobra, ale mamy dwóch Polaków, okej. Eee, De Bruyne, Gerrard, o nie, Gerrard, dziękuję ci. C D M, e, Milner, dziewięćdziesiąt cztery. Zgrania. Dam go posadzić. Laudrup jeszcze. Sam, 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 sam. Weźmy tak i sto osiemdziesiąt pięć zgrania. sto osiemdziesiąt pięć zgrania, no nieźle. Naprawdę nieźle nam to wychodzi. To jest chyba z dwa tysiące dwudziestego roku. Może teraz sobie Silvę... A, Azpilicuetę przypadkowo wziąłem, dobra. No i to jest tak wygląda właśnie. Oczywiście taka mała ciekawostka, można za darmo ją sobie zainstalować po prostu sklep Play. Yy, tam... Mm, o, Messi. Tam yy, Draft Simulator dwa tysiące dwadzieścia Draft Simulator. Albo Draft Simulator chyba po prostu trzeba wpisać i od razu się to... Znaczy no, trzeba trochę tego poszukać. Oczywiście nie przychodzi to od razu, od razu, ale no to jest dobre.
Naprawdę jest to dobre. E, fajny, fajny symulator. Jak ktoś nie ma FIFA, to fajnie sobie pograć. Messiego wziąłem tutaj, no bo... Dobra. Jeszcze menadżer pewnie ma, nam coś poprawi. Bardzo fajnie by było z... Menadżer z Ligi Angielskiej. Może fajny będzie. I jest tu Lampard. Frank Lampard dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt sześć gotowe. sto osiemdziesiąt cztery draft już lepszy trochę. No i Gold Pack trzydzieści pięć K, trzydzieści pięć K. No i wchodzimy w store. Bronze Pack. Mamy tu... Powinniśmy mieć więcej packów. Po co chodzi? A nie, bo to są My Packs i tutaj mamy, tutaj mamy te nasze paczki. Zaczynamy od Gold Pack i to się tak wyświetla. Widzicie ekrany, widzicie flagę, Chile, C D M i potem racing, jakiś klub i Diaz. A jak, a jak jest ktoś lepszy, no to... Jak jest ktoś lepszy, to można... Mm, to są ekrany, normalne ekrany. O, Skorupski! O, dziękuję. O, dziękuję, jestem to klub. No i Origi też to są to klub. A reszta papa. Premium Gold Pack. Tak? Chyba, dobra. Hiszpania. Tak, tak, tak. Widzicie, ekrany się wyświetlają. To jest Paco Alcacer. Myślałem, że ktoś lepszy, ale no dobra. Krzysztof Piątek, Krzysztof Piątek. Fajnie, fajnie. Fazio jeszcze sobie weźmiemy. No, no Fazio, no tu. I, a reszta Quicksell, bo nie ma tu już fajnych kart. Jedziemy siedem rzadkich po raz kolejny i żeby fajna flaga, jest to znowu flaga Hiszpanii, L B, jest to Grimaldo. No, taka sobie karta, taka sobie. Mm, możemy go dać do klubu, a resztę quicksellować. Tutaj jeszcze siedem rzadkich kart mamy. Hiszpania, znowu C M, Athletic. O, ba, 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 Garcia. Poli. Oliech, a reszta. Gold Packs. Tutaj są Promo Packs, a Retro Packs. O, taka ciekawostka. Zobaczcie. Generation Free Pack. FIFA siedemnaście. Karty z FIFA siedemnaście. Z FIFA piętnaście. Generation trzy Pack. I z FIFA trzynaście. Generation jeden Pack. No to po prostu naprawdę. Ja mogę wam wszystkie pokazać. Zaczynamy może od generacji dwa tysiące siedemnastego roku. Paczek. Portugalia. R M, Sporting Lizbona, Martins.
Tak wyglądały karty z dwa tysiące siedemnastego roku. Quickselujemy je, bo nie było nic dobrego. jedenaście, dwa. Z FIFA piętnaście, Paragwaj. Napastnik. Cardozo. Ja mogę Bentenkę i Schmelzera sobie zostawić. O, Morata jeszcze w Realu Madryt. No a resztę quickselluję. I z FIFA trzynaście. Ja też, ja rzadko otwieram te saszetki. Ameryka. Jest napastnik. Uka, Kuka, Uka, Uka, Kuka jest Wondolowski. Jezu. Chętnie go sobie zatrzymam, a resztę do Quicksella. No widzicie właśnie, ja mam dwadzieścia cztery tysiące, dwadzieścia cztery, osiem, dwieście czterdzieści osiem tysięcy. No na przykład możemy jeszcze jeden draft zrobić i przypominam wam, żebyście zasubskrybowali ten kanał i dali łapkę w górę. Ja przechodzę do... Chyba ten... Który draft był lepszy? Nie wiem. Weźmy może... O, z jedenaście. No dobra, weźmy ten Enter Retro Draft może tu, hu, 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 cztery, pięć, jeden. Dobra, i mamy Isco, i mamy Iniestę, i mamy Lama. Ojeju, jeju, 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 jeju. Isco. Jest fajna karta, dziewięćdziesiąt sześć overalla. I wierzymy, i nie wierzymy. Szaub. I wierzymy, i nie wierzymy. Jest Suarez. Oczywiście nie, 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 nie Luis, nie Luis. Nie Luis. Iniesta, cholera jasna. Gra w tym innym klubie. Kondogbia dziewięćdziesiąt trzy overalla, Jezus Maria. Jacqueline, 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 Jacqueline. A Deulofeu gra już w Barcelonie, a nie w A C Milanie. Hm. Jak wiecie. I taka ciekawostka. Myślę, że niektórzy już to wiedzą, ale Marcelo chyba chce zaciągnąć Realu, do Realu z powrotem Ronaldo. Marcelo chce zaciągnąć do Realu Mon- Ronaldo. Czy tam Ronaldo do Juventusu Marcelo, ale chyba Marcelo, tak, Marcelo chce do... No, gdzie i o której... E...
To właśnie, Marcelo chce e, zaciągnąć do Realu Ronaldo. Nieźle, nie? Dziwne. No dobra. Kogo my tu mamy dalej? Ble, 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 ble. Hector! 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 Pepe! Ha, Pepe! Pepe? What the f- Co tu się stało? Pepe i Pepe! <laughs> Nie, no dziwne. Dobra, Tytoń. O Jezus, jaka karta Tytonia. Jakiś Polak. Bramkarz. O, o Jezu, nie mogę się oprzeć tej karcie. Mamy mało teraz. Dawać! Nie ma mać, nie ma macia, nie ma Bauman, nie ma cholera. Warsajko. Może, może, może Warsajko? Kostas Manolas. I Warsajko jest na R B R B R B R B R B R B R B R B R B R B B O nie, sześćdziesiąt siedem już lepiej. Rafinha, o! Rafinha C M. O, cyk. Pięknie, siedemdziesiąt osiem już. Jest lepiej. I Witsel, Axel Witsel jeszcze zamiast w Juventusie, w Juventusie, co ja gadam, w Borussii Dortmund, to jest w Zenicie Sankt Petersburg. Villa, okej. Napastnik idealnie. I Cedric. Może być. I jest. I pyk. I pięknie. Nie wiem, co jeszcze tu trzeba zrobić, żeby było pełne zgranie, bo... A, bramkarz, no tak. No tak, bramkarz, bramkarz. Bramkarz. Nie ma bramkarza, do jasnej cholery. Tielemans. Bergkamp. C, C, F. Bum! osiemdziesiąt sześć, ale nam tu źle zrobiłem, o, źle zrobiłem. Bergkamp, jednak zostaniesz na ławce rezerwowych. Tutaj może jakiś... Może Marcelo, okej, może być. Nie, nie, nie ten Marcelo z Realu, a jest tu teraz Modric, Luka Modric z Realu Madryt. Hmm.
No i Mendy. No i menadżer. Ktoś z ligi hiszpańskiej by się przydał. Guardiola. Może być Guardiola, Pep Guardiola dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt sześć. Ok. sto siedemdziesiąt siedem draft. I jedna paczka z siedmioma rarami. Peru, Jezu, R M. Jest to F C Porto, jest to Korona. Koronawirus. Śmieszy mnie to trochę ta karta, dobra, spokojnie. I dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Pamię- przypominam Wam, żebyście zasubskrybowali ten kanał i dali łapkę w górę. A ja się już z Wami żegnam. Do widzenia, pa.